O, witam Was. To już jest tam drugi dzień, wtorek jest po, po, po tej niedzieli, co żeśmy tam robili przy tym silniku. Trochę pomagałem kolegom. Bardzo Wam dziękuję na początku za, no, że oglądaliście fajnie. Bardzo mi miło, że się coś tam ruszyło na dobre, w dobrym kierunku. Dziękuję za subskrypcję. Polecam do następnych. Łapki w górze jak coś. Wtedy film się niesie. Myślę, że będą coraz ciekawsze filmy. Coraz lepiej je składam. Chyba to ocenicie. A teraz Wam pokażę, co ja tam zrobiłem przy tym Fiacie, bo przecież nic o sobie dalej nie, nie, nie ten. A oglądajcie do końca, bo postaram się wieczorem składać ten film i wrzucę treści, których nie było w filmie poprzednim. Być może ciekawe, może jakieś teksty znajdę, coś trochę będę musiał wypipkać, bo to wiadomo, jak się czterech chłopa albo kilku chłopa się tam zbierze, to żarty się też trzymały niezłe. Dobra, wysiadamy z bryczki. A wyjąć kluczyk, żeby się nie okazało, że się zatrzaśnie. Bo to różnie bywa, różne rzeczy widziałem w swoim życiu. O, teraz już będziemy obserwować. Dobra. Idziemy, otwieramy. O! Zgubił, zgubił mnie. Za szybko. No ale dobra, tam się coś przytnie, coś się wytnie. Na żywca będziecie widzieli, czyli będziecie widzieli porządek i nieporządek. Kółko, to nóżka jest pod ten, żeby brama nie latała. Narzędzi. Powiem Wam, co zrobiłem, nie? Tu zrobiłem reparaturkę. No, trzy, trzy popołudnia po dwie, trzy godzinki. Jedne popołudnie doklepałem tylko to wszystko. Mocne jest, jeszcze do wyspawania. Nie wiem, ocenicie. Tu już jest gorzej. I tutaj jest w trakcie. Tamta jest z jednego części, z jednej części robiona, ta z trzech. I nie wiem, czy nie wyrwę i nie zrobię tego lepiej. Zobaczę, jak wykończę, czy mi się będzie podobać. Co zrobiłem jeszcze? Wyjąłem szyby, słuchajcie. Szyby wyjąłem. Wyjąłem szyby, bo i rozebrałem drzwi do końca. Idziemy zobaczyć dalej rdzę. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Tu się dzieje, patrz. Rudy sto dwa, no ale wiedzieliśmy, to widziałem później po zdjęciu deski. Tego nie widziałem, ale to nie jest źle. Tutaj też się zrobi. Nie pamiętałem jak tam. Tam mamy o, akcję tego typu. Szyperdach też wyjąłem, bo nie wiem, co tam zrobić z tym szyperdachem. Tu się rusza, chyba delikatnie jakoś go wyrwę, żeby łatwiej było wyczyścić, robić. No jeszcze narzędzia, bo to wczoraj robiłem.
No i co? Tak jak widać, roboty tylko robi się coraz więcej, nic coraz mniej. A przyjechałem tu niby, niby tylko po, po pisaka. Gdzie ja go mam? Bo, bo potrzebuję go w pracy, a nie wiem, czy tam znajdę. Tak, bałagan, bałagan. Nie wiem, czy tam go znajdę. Czy nie? Może go mam tam? Chyba że tam spadł. Zaraz zobaczymy, czy tutaj, o, tu leży komar. Już na komara mam pomysł. Dzisiaj będę dzwonił. Zawiozę klamoty do lakierni proszkowej. Nie licząc zbiornika. Nie licząc zbiornika, resztę zawiozę do lakierni. No nie wiem, czy sąsiad nie jedzie. Czy, czy Grzesiu? Nie, ktoś tutaj. Aha. Cwaniaczki przyjechali na kanał, ale kanał kurwa zamknięty. Mm, mm, mm. Niemożliwe rzeczy, koledzy. O, rękawice sobie kupiłem do spawania, żeby nie było tego wypadku. O. A tu nie zobaczycie. Przeciąłem palca, chciałem sobie go kurwa amputować. Dobra, to co? No, na teraz kończę. A, że tak powiem, oglądajcie, yy, oglądajcie do końca, bo tam będą fajne rzeczy, nie? Obiecuję wam, że się nie zawiedziecie. No, to ja, yy, jak coś, to na razie. I no, no tak jak mówiłem, dobra, o, jak zwykle prześwietlam. O, mamy, mamy, teraz nie prześwietlam. No i co? Trzymajcie się, miłego oglądania, hej.
Bo to przodem
Jak ty chcesz, kurwa, ten? Bo jak tam go zepchniemy, to nie wypchniemy go.
wypniemy go.
Co?
Nie, no, ty daj do tyłu, niech pojedzie tam i tyłem stąd, no, nie będziemy pod
Tak.
Tak, tak.
górkę dymać, lepiej z górki, kurwa, kawałek.
Na najciekawsze w ogóle chyba rzeczy. Się okazało, że to są wkłady, wkłady lusterek, które się same ściemniają.
Ty, a może Kosmo jeszcze by pojechał?
Tak.
Ale niestety w przedliftach one działały zupełnie inaczej, one były olejowe. I się okazuje, że w ogóle tych wkładów nie ma. W serwisie one chyba tysiąc sześćset złotych wkład jeden.
Ale co mówisz o czym?
O wkładach lusterek.
Jeszcze te stare się wylewały, nie?
A, no bo ty masz fotochromy.
Tak.
Bo ty masz fotochromy.
Generalnie w swoich, swoich latach świetności ta B M w tej B M C bardzo mocno kradli w ogóle te wkłady lusterek. No i się okazuje, że później, że te B M ki już stoją bez wkładów lusterek, bo wszystkie poszły gdzieś tam do Żyda, nie?
Czyli twoje wkłady już są na rynku.
Można tak powiedzieć, ale lepiej tego, lepiej tego nie rozpowiadać.
<laughs> Wtórnym tak zwanym, nie?
<laughs> Także
A ty masz pełne fotochromy tutaj, nie?
tak, pełno fotochromu.
I te steczne też.
Tak, wszystko.
No to tak jak u mnie, nie? U mnie tysiąc dwieście lusterko.
One gener...
W czym?
One gener... Tak.
W tej? W Audi?
No, no. Bo one wychodzą w dwóch wersjach, że są golasy, czyli nie ma tych fotokromów, niczego, i albo z fotochromami. A na tych fotochromach się tak zajebiście jeździ, że ja pierdolę. To jest w ogóle bez porównania, nie? Do lusterka zwykłego. Walą, można walić długimi normalnie w takie auto.
No, za dwa odcinki wyjdzie.
I nic nie, nie przeszkadza.
Mhm.
Za dwa odcinki z tego wyjdzie.
A ze dwa jeszcze Audi będzie, a to w ogóle.
A to później Audi. To będziemy klepać ćwiartkę, o.
Ćwiarę będziesz robił? Tu? Tu będziesz robił?
Całą, no. Błotnik, wszystko.
Będzie co robić, nie?
Błotnik to wiesz, te drzwi, błotnik i to tam dalej to jest pikuś, nie? Bo po prostu odkręcasz element, wkładasz nowy, tak?
No.
Ale ćwiartka najgorsza.
Najgorsze ćwiartki, najgorsze to. Naklejki można ściągnąć.
A najlepsze jest to, że jak widzę uszkodzone...
Nie, nie musisz.
Nie musisz, ale można.
Można.
Mówię, najlepsze jest to, jak widzę uszkodzone auta, gdzieś są przerysowane, nie? I o, zaglądam zawsze, nie wiem, mija tydzień, a tam rdza jakaś wychodzi, nie? Patrzę, ja mam tam taką, przecież aż wyryte, nie? Na wylot prawie w, w ćwiartce. I zero rdzy. Nie? Audi to kurwa jak położyła ocynk, to porządnie. Akurat to im wyszło, ale z zawieszeniem już nie. Zawieszenie to jest tragedia.
No ale bo masz wielowahacz, dlatego nie?
Tak, to jest Volkswagenowski ten, to jest tragedia w ogóle.
No, to się nie.
osiem godzin spędziłem przy tym. No sześć może, na, na dwóch.
Ja ci proponuję, weź w tym białym, moim, wykręć alternator.
Sam przód. Też tragedia.
No.
Tragedia to mało powiedziane. Szóstka śruba, taka długa, przez cały alternator, nie? Górną wykręciłem, dolnej nie. Dolną wykręcałem dwie sesje, po trzy cztery godziny cuda robiłem, nie? Cuda, uwierz mi, cuda robiłem.
No ale nie wykręcałeś chyba y, tego, blokady y, sworzni wahaczy w Volkswagenie. No, to nie polecam. Jak nie masz sprzętu, nigdy tego nie rób, bo wymienisz y, całą tą y, zwrotnicę. Ja już tak zrobiłem.
No, ja widziałem teraz na, na tym, na kanale też mam tam kolegę Podgórzyński?
Tragedia.
Podgórzyński.
Hmm?
Warsztat Podgórzyński, nie? No to też ostatnio właśnie w, pa w Passacie wyrzucał ten... Wa, cały wahacz musiał, nie? Wymienić. Całą piastę znaczy się, nie? Yy, odkręcił, a nie wyjął, nie?
No.
Sworznia tego nie wyjął, wiesz, tej, tej śruby przez całość, nie?
No, najgorzej. Bo to trzeba grzać palnikiem i na udar. Wiesz? Aluminium się rozszerza i... Bo to jest ogólnie tak, że to jest po prostu utlenienie aluminium. I ludzie to źle montują w ogóle takie sworznie. Bo powinno się dawać jakiś specjalny silikon, ale nie jakiś tam, jak ludzie sobie wymyślają.
Biały chyba smar to jest do tego, wiesz?
Tak, specjalny biały...
Białe smar, no.
Znaczy to jest ogólnie ten, specjalny smar, yy, który...
No to montażowy taki, nie?
Jaki?
Montażowy to jest, nie? Du duże...
No nie tak do, nie tak do końca, to jest specjalny smar, który nie wiąże się z aluminium.
Du no tak.
Dokładnie. I on taki powinien być, nie? I wtedy go zamykasz mu jak gdyby ten obwód i nie dochodzi tam powietrze po prostu, nie? No ale co, i tak jak z rok pojeździsz, to i tak ten smar po prostu zniknie i trzeba byłoby znowu odkręcić, wyciągnąć i zapakować nowy smar, nie? Ale ludzie tego nie robią, nie? A później są problemy, jak się utlenia aluminium. To jest naprawdę...
Może trafić nie może, ty. Weź mu mapę wyślij, pineskę czy coś.
Flagę, raca albo coś. <laughs> Tu jesteśmy.
Ja córce wysłałem, to trafiła bez problemu, a kolesiowi wysłałem, kurwa, chłop.
To najlepsze jest to, że nawigacja prowadzi w ogóle na tamtej stronie.
Tak, ja też jak tu przyjeżdżałem, to tam mi kierowało, tak?
A wie, wiesz, że tam kiedyś był normalnie przejazd. Kiedyś ponoć nie było.
To było zupełnie było inaczej, nie?
Tak.
Ogólnie tu fajne są te budynki z tamtej strony, na, na tym. Też są do wynajęcia.
To jest generalnie fajne miejsce. Gdzie budynki?
No tamte, warsztaciki takie duperele.
Mają tam do wynajęcia? Drogo chcą?
Nie wiem, ale słyszałem, że to nie jest dro- ten, drogo nie.
Nas- następna pomoc ręce jedzie? R- ręce? Jadą ręce. Dobra, wrzucam to do kanału, nie?
Dobra, trochę drogo. Jak się wydawało, że to z dwie stówki będzie kosztować.
Wszystko. Za dwie stówy to łańcucha nawet nie dostaniesz.
Nie przesadzę.
Dobra.
Czekajcie, podjeżdża dwa.
Stój! Zajebiście.
Dobra, ile go możemy wyciągnąć?
Ja bym go wziął pod ten i
O kurwa.
To jest maksymalnie, nie?
zablokował koła. Nie?
Jeszcze raz, gdzie byś go
Ja pierdolę.
Zrobimy.
Nie będzie kolorowo, nie?
Wyjść. Nie ma kolorowo, ale damy radę.
Ale co ty chcesz?
No porwiemy chwasta, nie? Znaczy się rwiecie, bo to ja tam tylko obserwa- observation, nie?
Pasta. Dobra. Powiem ci szczerze, że ostatni raz silnik chyba wyrywałem dobre dziesięć lat temu. Ale to z Hondy Civic.
<laughs> To tak jak ja malucha, słuchaj,
<laughs>
Hondy Civic to się nie wie.
lakiero, lakierowanie ostatnio robiłem w czternastym albo w piętnastym roku, nie?
Mhm.
No, ale i tak nieźle mi wyszło. Znaczy się mam, wiesz, z boku gęsią skórkę. Ta pomarańcze, czy jak to tam mówią. Ale to dlatego, że jak lałem, ten, ale to do zeszlifowania, bo to bezbarwne, nie? Tak wyszedł. Zanim doszłem do tego, jak pistolet <laughs> działa, to koniec lakierowania było bezbarwnym. Bo bazę zrobiłem dobrze, bez zacieków, bez niczego, nie? Ale wyszły tam jakieś takie duperele, wiesz, tego typu. Niby się chodziłem tydzień czasu, się przy, przypierdalałem do samochodu, tam wiadomo nie cały czas, tylko tam po dwie godzinki.
No, no.
To wiesz, jakiś taki szpachelek w paście takiej dostałem specjalnie do dziurek, to coś tam, to coś tam, ale i tak jeszcze zostało, nie?
No.
Wiadomo.
Nie, no i wiesz, jakbym zrobił to szprycem, jakby teraz tego, jak będę lakierował, muszę mieć pomieszczenie takie dobre, nie?
Ty wiesz w ogóle, że ja pierwszy raz używam takiego urządzenia do wyciągania do, do kurwa rękoma belka, pasy i kurwa dwie, trzy osoby i cztery, nie?
Tak, zawsze się rwało, kurwa, rękoma, nie?
Cztery osoby.
No ale tak, ale nie taką lochę.
No taką landarę też dałoby radę, nie?
Nie sprawdzałem ile to waży, ale na pewno waży dużo.
A ostatnio co ja wyciągałem w Maździe, nie? To yy, rusztowanie sobie rozłożyłem. <laughs>
Czekaj, ty tam obserwuj, a ja będę, wiesz, mów mi. Chociaż niech ktoś rękę przyłoży do tego, wiesz, a nie tylko, kurwa, ściemniam.
O, teraz.
Idzie?
No, bo musi skrzynię podnieść.
Tak, tylko jest w złym, teraz powinniśmy mieć trzeci pas tutaj zawiąć, nie?
Dla, dla, to, dlatego jest właśnie tak zwana ta, ta równowaga.
Dobra.
Nie?
Bo ty, poczekaj, ja mam.
Tą równowagę.
A ten balanser to ma po podkładki z tamtej strony i z tej. I sobie jeszcze kręcisz tą korbką, także... Jak chcesz to zaczepić? Z tamtej strony? I za to czy jak? Czy z tamtej?
Hmm. O, poszło.
Wszystko pod kontrolą.
Czyli krzywo jest, widzisz?
Tak, coś jest nie tak. Bo on się przechylił mocno.
Z tą kontrolą bym się ten...
A, a, a z tamtą łapą?
Z którą?
Z tamtą?
Z tą?
Siedzi na łapie?
O.
Siedzi.
Ty, bo źle zrobiłeś.
Niedobrze.
Opuść go i złap y, hakiem za, z, za oba uszy.
Tą stronę? Czy za... Za oba, nie?
Uważać teraz na nóżki, rączki i inne takie, bo wiesz. Chociaż ja mam ambulans, to wiesz.
Czy za...
<laughs> Karetkę, jak ja to mówiłem.
Jeszcze?
Tak.
Ta, do samego dołu, żeby zjechał ten. Bo za pa pas dasz po środku, za, za oba uszy i wtedy będzie inaczej, nie?
Pas jest trochę krótszy, krótki.
Nie jest krótki ten.
To musi ciutkę dłuższy.
I go przeciągnij, Grzesiek. Inaczej, zmień mu równowagę, wiesz o co chodzi. Ja bym ten prawy opuścił, a ten lewy pociągnął do góry.
Jest okej.
Mhm.
Weź trochę naciąg, zobaczymy. Bo go tam złapałem centralnie. Ta, praktycznie przy samej skrzyni.
Jedno, co mogę się przysłużyć, to tutaj. <laughs> Wagę, wiesz, sto kilo przyłożymy. Zawsze dźwignia zadziała, nie? Widzisz, już się równa?
Tak.
Już wychodzi.
O, jest.
Dobra.
Bo to to już się zaczyna robić lipa.
Ty, a czemu tą rurkę mamy na wierzchu?
Stój. Którą?
Tą, co teraz ciągniesz?
Tą?
Tą, tą taką puszkę dziwną.
To? Czy, czy o której ci mówisz?
Tą taką dużą.
Tą puszkę.
No.
Katalizator.
To ka kat?
Hmm.
To jest do wycięcia.
No tak.
<laughs> Nie.
Są mi, są mi straty?
Co uciąłeś?
Co to jest?
O, masa. Faktycznie. No dobra, trudno. Na szczęście jest zapasowa.
Ile on ma śrubek?
Kat? Długo nie ma.
To dawaj, kre, o ten, odkręcaj katalizator. Bo, bo ja...
Daj, daj dziesiątkę.
No ja tu stoję na tym.
Dobra.
Ja stoję, no moja, moja stówka starczy, słuchaj.
Dobra.
Możesz mi wierzyć. <laughs>
Ty dasz radę?
A.
No jest, tam była dycha.
To, to jest taki blok, jak wyjąć silniki na, na, na garażach.
Nie, to akurat wiesz, to jest blok o czym innym, ale niech będzie o tym dzisiaj. <laughs> Ogólnie o, o naszej polskiej motoryzacji, nie? Ale to jest polska rzeczywistość, słuchaj, i taki będzie tytuł.
Polski, polski.
Kurwa, <laughs> przepraszam, to się wytnie.
Właśnie, proszę nie przeklinać już, bo się nagrywa.
To na żywca nie idzie.
Jeszcze.
<laughs> No, a ci mówię, bo zobaczymy, znajdziemy jakiś temacik, to se puścimy, mówię ci, live'a, live'a zrobimy. Nawet niech jedna osoba ogląda, to wiesz, później nas więcej ludzi obejrzy. <laughs>
Jak będą coraz ciekawsze rzeczy, nie?
No.
Jeszcze ćwiartkę zrobimy w Audi. To tamto.
<laughs> Ćwiartkę czego?
Tak, z czterech ćwiartek, no, możecie zamawiać.
Ćwiartkę to my na pewno zrobimy.
To tak, ja, ja wódzicu w ogóle nie piję, nie?
Ćwiartkę mówię z tyłu auta.
A taką ćwiartkę.
Daj mi coś płaskiego, Jacek.
Ale do tego można zrobić ćwiartkę. Co chcesz?
Coś płaskiego, jakiś śrubokręt ten. Obojętnie, może być nawet tamten, nie, śrubokręt, no.
No, ale wiesz, coś się będzie działo. Ja no, no, zawsze coś innego, nie?
No tak.
Miącha tym silnikiem, chłopie, jak... Chciałem już powiedzieć, że następny na kanał chciał przyjechać, ale to swój samochód.
Są terminy.
Ta, są terminy.
No i dobra, i opuszczę.
Ekologię wywalamy. E, jeszcze do góry, bo ono się trochę zapiera o ten.
Ty, słuchaj, mistrzu, a teraz nie, poczekaj.
Ty, dobrze, dobrze jest.
Ale wychodzi.
Ale ty maskę podnosisz. Wujek, tam, zobacz.
Jeszcze jest tak. Dobra, Jacek, starczy.
Wujek Jacek.
No i co? I teraz trzeba było go szarpnąć trochę do przodu.
Do tyłu.
Do tyłu samochód.
Samochód?
Nie, no nie wyciągniemy.
Samochód do tyłu, ale silnik do przodu.
Nie wyciągniemy przecież auta do tyłu.
No.
Poczekaj, ja coś zobaczę.
My jak go z
No.
Po...
rozpędu tu pchaliśmy.
Ty, patrz. Już nawet ten. Yy, nie ma... Nie ma dźwigni. To moglibyśmy...
No bo on jest już równo ułożony, wiesz o co chodzi.
Ta.
Bo, on, bo wtedy był w tamtą stronę, nie? To coś tam...
Co, spróbujemy go do tyłu teraz? Ale to ja bym musiał to coś odłożyć i...
Ja mogę,
To dawaj.
Możesz położyć gdzieś.
ja mogę trzymać to. Ja mogę potrzymać.
O, o, dobra, fajnie.
O, albo i tak.
O, i fajnie.
Następny kamerzysta.
Dobra.
<laughs> Witamy na pokładzie.
Tak.
Czekaj, ja będę to sekurował, no.
Dawaj.
Ty, słuchaj, tam...
Dobra, bo opę się zapierało.
Ty, ale jeszcze się zapiera tam o wężyk na tym, od wspomagania, jak ja się dobrze nie mylę. Po lewej stronie, widzisz?
Który ten gdzieś?
Ten.
No, tam niżej, no, no.
To?
No.
No to do maglownicy.
Ale słuchaj,
Ale on idzie po, pod, także...
a jakbyśmy teraz tak opuścili trochę silnik, tu byś dał styropian, żeby się nic nie pogniotło,
O.
I przesunąć pas?
złapalibyśmy moim pasem za tył, żeby on go wyważyć bardziej, nie?
No, że stanął pio, poziomo.
To znaczy, jak teraz byśmy go położyli trochę i cofnęli, to ono by się samo już w sumie, wiesz,
To wtedy...
Położyło na belce.
No nie, bo będzie trzeć po tym, słuchaj. Daj, a no daj styropian, zobaczymy, co się będzie działo.
Ale to
Nie, no patrz.
Ale widzisz, że po...
Jakbyśmy go dali tak, o.
o.
No.
Nie, jest okej.
No dobra, no kuźwa, myślicie, że ja koń jestem.
Czekaj.
No.
Come on, bo nie ma jak złapać.
Ty, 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 patrz, co się dzieje.
O, o.
O, o.
Nie ma zawleczki.
Wypadło z krętu.
No.
Niedobrze.
Bardzo niedobrze ci powiem.
Na jednej łapie jest.
Nie, nie, ty, nie ten. Bo wyjmiesz i dopiero będzie cyrk.
No dobra, musimy robić na tym.
Styropian nie opuszczamy, czy jak?
Nie, no musimy wyjechać, opuścić, poprawić to i... A, a...
Podnośnikiem tutaj pod to yy, nie, nie włożymy, albo na dźwignię podnieść, żeby trafiło na dziurę i coś włożyć, nie?
Albo puknąć, żeby to weszło chociaż głębiej, bo to wyrwie. Bo zobacz, jak wyrywa tom.
Nie, zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej.
Pizza jest ostra.
A, tutaj nie mamy już otworu.
No.
A, a tak, tutaj coś włożyć i na dźwignię tu podnieść.
Tak.
Do góry, wtedy to się wyrówna.
Bo zobacz, jak się wygina ten, nie?
No, bolec.
No jest dobrze. Nie, nie to za to.
A nie, bo całe się podnosi.
Da, dawaj z tej strony. Daj mi z tej strony łapę.
No to za mała rączka w ogóle.
Daj z tej strony tą rączkę. Następnym razem wyciągamy sam słupek, a później skrzynię.
Puszczamy, bo zobacz, się przechyla.
Ja myślę, że...
Niech, niech stanie na
Jacek, idź po styropian.
Gdzie on jest?
ziemi, na razie poprawić uchwyt, no.
W garażu.
Tak, postawimy go na styropian.
Chyba że go obrócimy i go położymy. Kurczę, fajnie było mieć wózek jakiś.
Yy, mam taką platformkę na czterech kółkach.
Ma pan platformę?
No.
Deski pan przywozi.
To przekazuję.
Następny kamerzysta, zapraszamy.
To przekazuję.
Tak, dzisiaj kamerzystów bardzo dużo.
Lukas z pizzą też jest.
<laughs> Co tu dać w tytule?
O ja.
No taki miszmasz.
Hmm. No nie chcę coś tam.
Miszmasz wszystkiego dzisiaj.
To jest ostro, mama.
No nie, bo temat jest jeden, nie?
Hmm.
Temat jest jeden, wyrywanie silnika.
Dla mnie coś.
Grzesiek, gdzie ty masz styropian?
Takie grube płaski, takie kwadratowe kostki.
Jeszcze jeden.
Ja.
On jest pod silnikiem.
Co?
On silnik na nim leży.
No, wziąłem sobie jeden. A, no tak.
Luki, to po co tyle nasmarowałeś? Lukas, nie oblizuj.
To co teraz?
No teraz chodź. <laughs>
<laughs> Będziemy kombinować, no to.
Teraz go, to chodź go tu postawimy jak jest, delikatnie.
Tak, na glebie normalnie go zrzucamy i tyle.
No ty go opuszczaj.
Powoli.
Nie na nogę.
Nie chcę tam przesadzić, nie? No dobrze będzie.
No, tom, żeby to zabezpieczenie włożyć dobrze, nie? Tak, bo nie włożyłeś tych, nie? Zabezpieczeń, nie mistrzu.
Całkowicie.
O.
To przerwać, czy jak? No, co mam z tym zrobić?
A, chcesz trzymać? Daj, daj, bo ja tu w sumie to ja nagrywam, nie?
Aha.
To mówiłem ja Zdzichu. <laughs> Do szafy.
Dobra.
Co ty robisz?
Podnosimy. Czy chwila przerwy?
Zaraz poszedł po, plat- poszedł po platformę.
Co?
Tak to wygląda. Teraz będzie tutaj siedział silnik od malucha. Mniej awaryjny, mniej pali.
sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt.
Po grubym tuningu siedemdziesiąt koni do osiemdziesięciu max.
Będzie szedł jak burza.
<laughs> No.
W automacie.
Dobra, idziemy na pizzę.
No idź, zjedzcie.
Dobra, zrobię tam małą przerwę.